Stara królewska warownia należąca do znamienitych rodów szlacheckich, która stała się teatrem wielu działań wojennych i powstańczych oraz miejscem skoków w bok jednego z najsłynniejszych królów polskich o olbrzymim libido. Opowiemy Wam również o miejscu w kościele, które omijają nowo poślubieni mężczyźni oraz o budynku klasztornym z mroczną przeszłością. A na zakończenie zabierzemy Was do malowniczych kamieniołomów. Zapraszamy na film.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Jedno z najpiękniejszych, urokliwych i modnych miejsc wypoczynku Polaków. Perła renesansu, która co roku przyciąga rzesze turystów. Zapraszamy na drugą część filmu o Kazimierzu Dolnym. Pierwszą część możecie obejrzeć, klikając zakładkę na górze strony lub link w opisie filmu. A teraz zaczynamy drugą część podróży po Kazimierzu. Zamek w Kazimierzu Dolnym został wzniesiony w XIV wieku z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego. Usytuowano go na wzgórzu w pobliżu istniejącej wcześniej wieży wybudowanej za panowania Władysława Łokietka. Obydwie budowle miały służyć ochronie miasta i pobliskiej przeprawy na Wiśle. Funkcjonowała tu również komora celna i punkt kontroli statków na rzece.
W XVI wieku hetman wielki koronny i kasztelan krakowski Mikołaj Firlej przebudował zamek w stylu włoskiego renesansu. Pracami kierował jeden z najbardziej cenionych architektów tamtych czasów, Santi Gucci. Jednak już w XVII wieku, po zniszczeniach dokonanych przez Szwedów, Kozaków i wojska Rakoczego, rozpoczął się upadek zamku. Dzieła zniszczenia dokończył pożar w 1663 roku, który strawił zamek wraz z wyposażeniem. Warownię próbowano jeszcze odbudować, jednak bezskutecznie i prawdopodobnie pod koniec XVII wieku zamek popadł w ruinę. Ostatnie militarne wykorzystanie zamku miało miejsce w 1831 roku, gdy rozegrała się krwawa potyczka pomiędzy ukrywającymi się tam powstańcami listopadowymi a oddziałami rosyjskimi. Po II wojnie światowej zamek zabezpieczono w formie trwałej ruiny. W latach 2009-2013 przeprowadzono prace renowacyjne i archeologiczne. Odsłonięto nieznane wcześniej piwnice w części dwupoziomowe. W dolnych pomieszczeniach archeolodzy natrafili na płyty dawnych posadzek, detale kamiennych portali oraz fragmenty attyki znanej dotąd wyłącznie z rycin. Na dziedzińcu zaś odkryto ruiny dawnej łaźni, a pod fundamentami zabytkowych murów znaleziono tajemnicze tunele. Może to potwierdzać słynną legendę, według której kazimierzowski zamek i pobliską warownię w Bochotnicy łączył podziemny korytarz. W Bochotnicy miała bowiem zamieszkiwać słynna Esterka, w której kochał się Kazimierz Wielki. Nocami, niezauważony przez nikogo, słynny skądinąd z ogromnego libido władca wyprawiał się do sąsiedniej warowni na schadzki. Ze związku tego narodziło się dwoje dorodnych synów, Niemierza i Pełka, a tutejsi Żydzi zwykli nazywać Esterkę żydowską królową. Obecnie możemy oglądać pełen zarys murów obwodowych zamku, mury wewnętrzne i ściany działowe. W bardzo dobrym stanie zachowała się również cylindryczna wieża, z której szczytu rozciąga się przepiękna panorama na miasto i dolinę Wisły.
Pierwszy kościół farny w Kazimierzu Dolnym został wybudowany w XIV wieku. Po pożarze w 1561 roku rozpoczęto jego odbudowę. Ostatecznie w XVII wieku przebudowano go w stylu tzw. renesansu lubelskiego. W efekcie powstał kościół jednonawowy, orientowany, z kolebkowym sklepieniem, zdobionym sztukateriami układającymi się w geometryczne wzory. Po pierwszej świątyni pozostał m.in. kamienny portal przy wejściu głównym. W ołtarzu głównym znajduje się XIX-wieczny obraz przedstawiający męczeńską śmierć świętego Bartłomieja, a powyżej obraz świętego Kazimierza Królewicza z 1650 roku. Wystroju prezbiterium dopełniają XVII-wieczne stelle oraz ambona z datą 1615 umieszczoną pod korpusem. Cennym zabytkiem fary jest chrzcielnica wykonana w 1587 roku przez Santi Gucciego, najwybitniejszego architekta drugiej połowy XVI wieku. Niezwykle cennym elementem wyposażenia są organy z 1620 roku, zaliczane do najstarszych w Polsce. Powstały prawdopodobnie w warsztacie gdańskim lub toruńskim. Ciekawostką fary jest meluzyna, ozdobny świecznik w kształcie głowy jelenia z naturalnym porożem. Wiąże się z nim legenda, jakoby król Kazimierz Wielki ufundował kazimierski kościół w miejscu, gdzie upolował pięknego jelenia. Jest to również miejsce, które szerokim łukiem omijają nowo poślubieni mężczyźni, bojąc się przyprawienia rogów przez małżonki. Na wzgórzu za kościołem w drodze do zamku i baszty znajduje się stary cmentarz przykościelny. Można tu obejrzeć kilka nagrobków i symboliczny grób poświęcony powstańcom z 1863 roku. Pomiędzy zamkiem a cmentarzem możemy także zobaczyć krzyż z podwójnymi ramionami, zwany karawakka lub krzyżem antyepidemialnym, stawianym zazwyczaj dla upamiętniania ofiar zarazy.
Klasztor Ojców Reformatów wraz z kościołem pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny zajmuje w Kazimierzu i jego historii szczególne miejsce. Położony na wzgórzu budynek góruje nad miastem, a biały mur ogrodzenia nadaje mu cechy warowni. Dostać się do niego można stromymi, zadaszonymi schodami. Jednonawowy kościół zbudowano w 1591 roku. Ufundowali go kazimierscy patrycjusze, m.in. Mikołaj Przybyła. W 1628 roku sprowadzono tutaj reformatów, którzy aż do 1785 roku konsekwentnie powiększali świątynię i sąsiednie budynki. Klasztor z dużym wirydarzem wzniesiono w 1645 roku. Po powstaniu styczniowym duchownych usunięto. W 1899 roku w murach klasztoru Rosjanie urządzili lazaret. Później znajdowały się tutaj mieszkania prywatne. Okupacja hitlerowska to najtragiczniejszy okres w historii klasztoru. Budynek zamieniono na siedzibę gestapo, a piwnicę przerobiono na więzienie. Ciała zabitych grzebano w przyklasztornym ogrodzie. Po wojnie do klasztoru powrócili ojcowie reformaci. Większość obecnego wyposażenia kościoła pochodzi z drugiej połowy XVIII wieku. Otoczony kultem obraz Zwiastowania w ołtarzu głównym powstał w 1590 roku i jest dziełem nieznanego mistrza kazimierskiego. Sam ołtarz główny oraz ławki wykonane zostały również przez artystów pochodzących z Kazimierza. Pomimo burzliwych dziejów, kościół w dużej mierze zachował pierwotny wystrój. Po wewnętrznej stronie muru widnieją stacje Męki Pańskiej stworzone w 1814 roku przez anonimowego, lokalnego malarza. Pod obrazem Maryi nad wejściem głównym możemy zobaczyć pocisk, pamiątkę po ofensywie styczniowej z 1945 roku. Z murów klasztornych rozciąga się przepiękna panorama na miasto i górę Trzech Krzyży. Kazimierski klasztor Franciszkanów od niemal 400 lat jest znanym ośrodkiem kultu maryjnego na Lubelszczyźnie.
Kazimierski kamieniołom zlokalizowany jest w okolicach przeprawy promowej do Janowca. Długi na 500 metrów, powstał w obrębie wiślanej skarpy. Porośnięty w koronie drzewami i krzewami kamieniołom można oglądać, spacerując nad wiślańskim pasażem. Początki pozyskiwania wapienia z kamieniołomu sięgają co najmniej XIV wieku. Pozyskiwanie kamienia wyprzedziło nawet budowę kazimierskiego zamku. Z wydobywanego do początku lat 80. XX wieku budulca powstała charakterystyczna zabudowa Kazimierza Dolnego. Kazimierski kamieniołom jest także rajem dla miłośników paleontologii. Wytrwali poszukiwacze mogą na tym terenie natrafić na skamieniałości z okresu górnej kredy. Pomimo dużej ilości turystów odwiedzających Kazimierz, ma on swój niepowtarzalny urok i atmosferę. Wybrukowany rynek, stare piękne kamieniczki, zamek, Góra Trzech Krzyży, zabytkowe kościoły, Wisła i przepiękne wąwozy to największe atuty Kazimierza Dolnego. Dlatego warto odwiedzić to pełne uroku miasteczko.